Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, 19 maja, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to piękna dziesiątka pentakli. O tej karcie często mówi się, że to takie całkowite spełnienie, że spełnienie materialne. To jest karta pentakli, żywioł ziemia, więc materia przede wszystkim. Natomiast ta karta jest szczególna, ponieważ jak widzicie, jesteśmy w talii Thelemy Tarot, zresztą nie tylko w tej talii tak to jest przedstawione. Mamy tutaj przedstawione kabalistyczne drzewo życia. Oczywiście ono jest też podzielone na pewne sekcje, na filary, ale my tu dzisiaj odniesiemy się choćby tylko do dwóch. Po pierwsze, te górne sefiroty odnoszą się do naszej duchowości, do tego, jak my rozwijamy się duchowo. Ta dolna, szczególnie ta na samym dole Keter, do tego, gdzie jesteśmy dzisiaj, do naszego świata namacalnego, materialnego. I ta droga przez te wszystkie etapy to jest nasz rozwój. I pamiętajmy, dziesiątka pentakli, jak już wspomniałam, to takie spełnienie, bezpieczeństwo, dom, rodzina i taka obfitość w szerokim tego słowa znaczeniu. I to jest właśnie kluczowe. Obfitość nie tylko odnosi się do materii. Musimy pamiętać, że kilka fundamentalnych rzeczy musimy, o kilka fundamentalnych rzeczy musimy zadbać, żeby podejść do sprawy całościowo. Jest tutaj ten łuk, który symbolizuje w tej karcie, w tej talii, tak zwany porządek rzeczy, który trzeba uszanować. Nie można ignorować tego jako całości. Planeta Ziemia, która tutaj się znajduje, to jest ta nasza kreacja, to, co możemy tworzyć. Natomiast podchodźmy do tego całościowo. Jest kilka fundamentalnych elementów, o które musimy zadbać, żeby właśnie w taki sposób działać. Na przykład właściwa ilość snu, na przykład odpowiednia ilość ruchu fizycznego, czy jakiejkolwiek aktywności fizycznej, choćby spacery. Odpowiednie odżywianie, ale też rozwój intelektualny. To wszystko, oczywiście każdy na swój własny sposób, to nie o to chodzi, że mamy trzymać jakichś sztywnych zasad, ale to wszystko w tej karcie obrazuje się jako tak zwane holistyczne podejście. Dzięki temu możemy zdziałać o wiele więcej. Ja wiem, że zaraz ktoś pomyśli, no dobra, ale nie mogę się koncentrować na wszystkich sprawach jednocześnie. Oczywiście, że nie. Natomiast miejmy z tyłu głowy taką informację, że musimy do tego podejść całościowo. Im więcej czasu poświęcamy na rozwój, na kochanie i miłość do siebie, na wdzięczność do siebie i dbanie o siebie, tym więcej możemy zaoferować innym. To właśnie po to to wszystko robimy. I ta karta właśnie w taki sposób się manifestuje. Jest to karta bardzo społeczna, nie tylko materialna dla nas, społeczna, czyli wszędzie, w rodzinie, w świecie, w miejscu, w którym przebywamy najczęściej i wśród ludzi, którymi się otaczamy na co dzień.
To jest właśnie karta mówiąca o tak zwanym spokoju życia. Wróćmy na chwilę do tej takiej doczesności. Oczywiście jest to karta bezpieczeństwa i do bezpieczeństwa materialnego, ale też takiego dorobku życiowego, więc być może dzisiaj warto przyjrzeć się temu, w jaki sposób możemy zabezpieczać tą swoją przyszłość, albo w jaki sposób możemy podejść do tego całościowo, w sensie zadbać o siebie, zadbać o swoich bliskich. To nam da takie prawdziwe poczucie bezpieczeństwa, nie tylko odpowiednią ilość pieniędzy na koncie. One są ważne, nie będę mówiła, że nie. Ale jak mamy pieniądze, a nie mamy zdrowia, albo mamy pieniądze, a nie mamy siły, no to nic z tego nie wyjdzie. Dlatego myślę, że energia dziesiątki pentakli jest taka fajna, ponieważ właśnie odnosi się do takiego całościowego podejścia. I na tym ludzie często trawią wiele lat, jeżeli nie całe życie, ale właśnie to jest też taki sens tego, że dbamy o siebie, dbamy o innych, troszczymy się o siebie, troszczymy się o innych, kochamy siebie, kochamy też innych. Dzięki temu łatwiej też zadbać nam o całą resztę. Każdy z nas ma swoje własne priorytety i nie mam zamiaru tutaj jakby ustawiać ich na nowo. Natomiast myślę, że warto przyjrzeć się, jeżeli nie mamy takiego spokoju ducha, nie mamy poczucia zabezpieczenia, to dziś warto o tym pomyśleć. Pamiętajmy jednak, myślmy o tym w kontekście holistycznym. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.